Szanowni Państwo, dosłownie kilkanaście minut temu zakończyło się spotkanie pana prezydenta Karola Nawrockiego z premierem Donaldem Tuskiem. O szczegółach tego spotkania, o tym, co było tematem dzisiejszych rozmów, opowie pan minister Paweł Szefernaker, szef gabinetu prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej. Bardzo proszę, panie ministrze.
Szanowni Państwo, jak Państwo wiedzą, wczoraj odbyło się ważne spotkanie liderów europejskich z panem prezydentem Donaldem Trumpem, prezydentem Stanów Zjednoczonych. To było spotkanie zorganizowane przez prezydenta Donalda Trumpa. W spotkaniu tym wziął udział pan prezydent Karol Nawrocki, prezydent Rzeczpospolitej. Po tym spotkaniu pan premier Donald Tusk poprosił kancelarię prezydenta o zorganizowanie spotkania z panem prezydentem. Do spotkania doszło dzisiaj w południe, przed chwilą się zakończyło. Spotkanie przede wszystkim dotyczyło kwestii międzynarodowych, kwestii bezpieczeństwa, spraw najważniejszych dziś dla Polaków. Pan prezydent Karol Nawrocki przedstawił zasady, na których powinna być oparta współpraca prezydenta i premiera w najważniejszych dla Polski i Polaków sprawach. Konstytucja prerogatywy prezydenta jasno wskazuje. Pan prezydent będzie aktywnie uczestniczył w życiu publicznym, będzie korzystał z prerogatyw, które są prawem dla niego ustanowione. O tym między innymi także była ta rozmowa. Prezydent Karol Nawrocki przekazał panu premierowi informację o zwołaniu Rady Gabinetowej, to o czym mówił podczas orędzia w parlamencie, podczas zaprzysiężenia. Rada Gabinetowa odbędzie się 27 sierpnia i będzie dotyczyć przede wszystkim kwestii związanych ze stanem finansów publicznych oraz z kwestiami ustrojowymi, rozwojowymi. Rozwojowymi te, które dotyczą ustaw, które pan prezydent już wprowadził do parlamentu. Pan prezydent w pierwszych dniach, tak jak zapowiadał w kampanii wyborczej, przedstawił ustawy rozwojowe, ustawę o Centralnym Porcie Komunikacyjnym, ustawy podatkowe. W przyszłym tygodniu będzie oficjalne zaproszenie, a dziś już pan prezydent panu premierowi podał informację i ustalili, że ta rada 27 sierpnia się odbędzie. Szanowni Państwo, tak jak mówię, przede wszystkim były to kwestie bezpieczeństwa i spraw międzynarodowych, także Pan prezydent przedstawił to spotkanie, o którym wczoraj informowały media, liderów europejskich z prezydentem Donaldem Trumpem.
Bardzo dziękuję. Szanowni Państwo, mamy mało czasu. Za chwilę udajemy się na wręczenie nominacji generalskich. Zatem proszę o trzy pytania. Pan był pierwszy, bardzo proszę.
Panie ministrze, w jakiej atmosferze przebiegało to spotkanie? Czy premier Donald Tusk odebrał po prostu komunikat od prezydenta, czy jeszcze przedstawił swoje stanowisko?
No, ta rozmowa trwała godzinę. Była rozmową rzeczową o sprawach ważnych dla Polski.
Ale to dobra atmosfera czy raczej wroga?
Panie redaktorze, atmosfera normalna takiego spotkania, jaka powinna być na spotkaniu prezydenta z premierem. Nie jest to spotkanie towarzyskie, jest to spotkanie dwóch najważniejszych osób w państwie, które rozmawiają o tym, jak wyglądają sprawy najważniejsze dla Polaków.
Czy to spóźnienie prezydenta było zamierzone?
Jestem przekonany, że wszystko odbyło się zgodnie z tym, jak dotychczas tego typu spotkania się odbywały. Przyjechał pan premier, chwilę później przyszedł pan prezydent.
Ostatnie pytanie, bardzo proszę.
A jak pan prezydent zareagował na propozycję tego spotkania? Bo do tego spotkania miało po prostu nie dojść tak szybko. Jak prezydent zareagował?
Powtarzam, po spotkaniu z prezydentem Trumpem, po tej telekonferencji wczorajszej, pan premier poprosił o spotkanie z prezydentem w sprawach najważniejszych dla Polski. Pan prezydent zapowiadał, że jeżeli będzie chęć w sprawach najważniejszych dla Polski rozmowy z premierem, to takie spotkanie się odbędzie. Skoro była taka prośba, to takie spotkanie się odbyło.
Pan
Jeszcze pytanie o to,
Pan premier mówił wczoraj o tym, że nie możemy pozwolić na to, żeby Polacy byli rozgrywani przez sojuszników i przez wrogów.
redaktor z Gazet.
Mówił to właśnie a propos tych spotkań. Czy o tym też rozmawiano? Jaka była odpowiedź pana prezydenta?
Panowie, tak jak powiedziałem, rozmawiali. Pan prezydent przedstawił zasady, na których powinna ta współpraca prezydenta, premiera i codzienna praca w oparciu o prerogatywy prezydenta wyglądać, także w relacjach międzynarodowych.
jeszcze co do wczorajszego spotkania, jeszcze pytanie.
Szanowni Państwo, bardzo dziękujemy. Naprawdę musimy jechać już na spotkanie. Ostatnie pytanie.
Czy potwierdzają Państwo te doniesienia prasowe, że wczoraj prezydent Karol Nawrocki nawiązał do polskiego doświadczenia historycznego, powiedział Donaldowi Trumpowi o rocznicy też 15 sierpnia.
Ostatnie pytanie.
Jaka była też reakcja prezydenta na słowa polskiego prezydenta?
Tak, o tym mówił również pan minister Przydacz, że pan prezydent w swojej wypowiedzi podczas telekonferencji europejskich liderów z prezydentem Donaldem Trumpem, prezydentem Stanów Zjednoczonych, w swojej wypowiedzi również nawiązał do tego, że spotkanie pana prezydenta Trumpa na Alasce z prezydentem Putinem będzie spotkaniem, które odbędzie się 15 sierpnia. Do tej analogii historycznej, do tego, że Polacy w 1920 roku zatrzymali nawałę bolszewicką, również nawiązał w swoim wystąpieniu.
Premier zamieścił przed chwilą wpis o tym, że w jednym byliśmy z panem prezydentem zgodni w 100%, że mamy kochane rodziny i fantastyczne dzieci.
Ostatnie pytanie i już kończymy.
Może pan to potwierdzić?
Panie redaktorze, myślę, że to było spotkanie, które przedstawiło, gdzie prezydent przedstawił, jak widzi dalszą współpracę, jakie zasady tej współpracy powinny być, że one wynikają przede wszystkim z konstytucji i z mocnego, z bardzo mocnego mandatu, jakim Polacy obdarzyli pana prezydenta Karola Nawrockiego. Dziękuję bardzo.
Bardzo Państwu dziękujemy.